Cześć, witam Was wszystkich serdecznie na moim kanale Golden Maniek. Witajcie w środę. Tak jak obiecałem w poprzednim odcinku, dzisiaj odpalam dla Was konkurs. Mamy sponsora, znalazł się sponsor, jest to sklep internetowy pokrowce.pl, który ufundował dla Was trzy naprawdę zacne nagrody, także warto będzie wziąć udział w tym konkursie. Aby wziąć udział oczywiście w tym konkursie, trzeba być subskrybentem tego kanału, więc ja Was zapraszam do subskrybowania tego kanału, komentowania i klikania tego dzwonka, aby Was nic nie ominęło, abyście byli na bieżąco z moimi filmami, konkursami. Mam nadzieję, że może jacyś sponsorzy jeszcze się niedługo odezwą i będzie więcej tych nagród dla Was po raz kolejny, bo już kurde tych nagród już rozdałem naprawdę sporo. Także co, ja za chwilę przejdę do komputera, aby Wam pokazać, co będzie w tym konkursie do wygrania. Także nie przeciągam, zapraszam, miłego oglądania. Hejka! Witam Was wszystkich na stronie już sponsora pokrowce.pl, który dla Was przygotował trzy nagrody. Do nagród za chwileczkę przejdziemy. Chciałem Wam pokazać mniej więcej stronę, jak to wygląda, co ma w ofercie. Nasz sponsor posiada pokrowce na większość znanych wykrywaczy, takie jak XPDU, Simplex, Garrett, tutaj widzicie nawet Apex był. Także jest tego naprawdę sporo. Do tego są pokrowce, są osłony na panele, torby, plecaki, akcesoria. Także jest naprawdę spory wybór, ale słuchajcie, zbliżają się święta. Można pomyśleć o najbliższych detektorystach, którym można sprezentować fajną niespodziankę, wejść na stronę i sponsor ufundował jeszcze taki rabacik w postaci minus 10% na wszystkie zakupione rzeczy u niego na stronie. Także na czas trwania konkursu na hasło GoldenManiek macie minus 10% na cały asortyment tego sklepu. Także serdecznie Was zapraszam. Święta tuż, tuż. Warto komuś zrobić naprawdę fajną niespodziankę. Ja myślę, że nie jeden detektorysta ucieszyłby się z takiego pokrowca, osłony na sztyce, czy też z jakiejś torby, plecaka do przenoszenia wykrywacza. Fajne, naprawdę fajne rzeczy. Zapraszam Was serdecznie. Przypominam na hasło GoldenManiek na czas trwania konkursu przez 7 dni, czyli od środy do środy macie minus 10% rabaciku. Także tyle, a ja przechodzę do nagrody numer 3. Nagrodą numer 3 jest taka oto nożołopatka. Bardzo fajna nożołopatka, przydatna w trudnych warunkach terenowych, gdzieś jakieś korzenie, w lesie czy gdzieś na polu. Naprawdę fajnie się to sprawdza. Sam gdzieś tam mam jakąś taką nożołopatkę i kilka razy korzystałem z niej, przeważnie latem, gdzie ta ziemia jest twarda. Dawała sobie naprawdę dobrze radę. Także to jest nagroda numer 3. Do wyboru są również kolory pokrowców, ale do tego przejdziemy już na sam koniec. Nagrodą numer 2 w tym konkursiku jest torba na wykrywacz. Naprawdę zacna torebka. Można spakować sobie właśnie taki wykrywacz gdzieś w podróż do samochodu, czy nawet po wykopkach, gdzie jest ten wykrywacz naprawdę uwalony, chowamy i bardzo fajnie można go przewieźć gdzieś w samochodzie, czy gdzieś w środku komunikacji, autobusie. Nikt tego nie będzie wiedział, co tam przewozimy. Także tutaj mamy taką torebkę. Jest to nagroda numer 2. No i nagroda numer 1. Nagroda numer 1 jest taki oto plecak. Plecak na wykrywacz. Fajnie się prezentuje. Wzór Moro 9.5, chyba to jest Polska. Można śmiało spakować sobie jakiś wykrywacz. Jest miejsce na pinpointer, tu widzę. Zacnie to wygląda. Naprawdę fajna nagroda. Także słuchajcie, to jest nagroda numer 1. Co trzeba zrobić, aby otrzymać jedną z tych nagród? Bo będą 3 nagrody, tak jak mówiłem. Nagroda numer 3, nagroda numer 2 i nagroda numer 1. Nic prostszego, moje konkursy nie są jakieś trudne, szczególnie wystarczy wpisać w komentarzu hasło Golden Maniek. Golden Maniek, a ja spośród wszystkich tych komentarzy wylosuję 3 szczęśliwców, którzy otrzymają taką oto nagrodę. Po tym jak zostaniecie wylosowani, prześlecie do mnie dane kontaktowe, a ja już Wam prześlę te dane kontaktowe już do sponsora, gdzie będziecie już dalej sobie ustalać z nim, jaki chcecie wzór, jaki kolor tego pokrowca i tak dalej. Bo mówię, tutaj można sobie po prostu wybrać kolory tych pokrowców, czy tu przy nożu łopatce, czy też przy plecaku. Będziecie mogli sobie gdzieś to powybierać. Także do koloru, do wyboru. Mam nadzieję, że nagrody są zacne. Ja również Wam jeszcze raz zapraszam na hasło Golden Maniek. Macie -10% na cały tutaj asortyment, który jest na stronie pokrowce.pl. Pokrowce na panele, pokrowce na sztyce. No jest tego naprawdę mnóstwo. Także tyle z mojej strony. Jeszcze na koniec taki szybciutki regulamin, ale to już za chwileczkę. Ja się z Wami żegnam i do następnego. Trzymam za Was kciuki, aby się komuś pofarciło. No i pamiętajcie o najbliższych, już niebawem, święta tuż, tuż. Można zrobić naprawdę komuś fajną niespodziankę. Pozdro.
Jeszcze tylko szybciutko dla przypomnienia zasady konkursu. Konkurs trwa od 25 listopada od godziny 13 czasu polskiego do 2 grudnia, również do godziny 13 czasu polskiego będą wszystkie te komentarze uwzględnione. Każdy ma prawo do napisania jednego komentarza, nadgorliwi oczywiście z automatu będą usuwani. Warunkiem oczywiście uczestniczenia w konkursie jest bycie subskrybentem tego kanału. No i tyle, tak? Hasło GOLDENMANIEK. Wyniki konkursu postaram się opublikować w środę wieczorem lub w czwartek. Będzie to prawdopodobnie live. Gdyby z przyczyn technicznych live się nie udał, nagram po prostu materiał i wrzucę do siebie na kanał. Także serdecznie zapraszam do wzięcia udziału w tym konkursie i tyle. Widzimy się za tydzień. Hejka!